Jechałem na rozmowę o wymarzoną pracę spawacza podwodnego w Australii, przy budowie nowego mostu w Melbourne. Marzyłem o tej pracy od dziecka. Przygotowywałem się do tej rozmowy dobre kilka miesięcy. Studiowałem każdą wzmiankę, każdy artykuł o firmie. Czytałem wszystkie raporty, oglądałem notowania spółki na giełdzie i to wszystko prowadziło do tego dnia, który miał zapisać się w mojej historii jako dzień, w którym spełniłem swoje największe marzenie. Jednak od początku dnia czułem, że coś pójdzie nie tak, ale tak myśli każdy, jak mu bardzo na czymś zależy. Trzeba być dobrej myśli.
Przepraszam, czy może pan wyłączyć muzykę?
Co, nie lubi pan hardbassów?
No, niespecjalnie.
No co pan, fajny jest.
Może są, ale ja potrzebuję mieć spokojny, zrelaksowany umysł. Jadę na ważną rozmowę o pracę. Daj pan żyć. Proszę, może chociaż da się to przyciszyć.
No cześć szwagier, co tam? A, nowy samochód. O kurwa.
Przepraszam, co z tą muzyką?
Nie widzi pan, że rozmawiam? No, ci klienci teraz tacy roszczeniowi.
Czym zajmuje się nasza firma?
Szeroko pojętą działalnością budowlaną na morzu i lądzie.
Ma pan bardzo imponujące C V, rozeznanie w rynku budowlanym i w rodzajach materiałów do budowy mostów oraz, co najważniejsze w tej pracy, wieloletnie doświadczenie w nurkowaniu, udokumentowane zresztą wieloma znakomitymi kursami, na przykład Advanced Open Water Diver. To jest bardzo trudny kurs, zgadza się?
Mhm.
Zatem nie widzę przeszkód, żeby pana zatrudnić. Tylko jedno pytanie. Jak wie pan, nasza firma stawia na ludzi, którzy mają plany na życie. Zatem gdzie widzi się pan za pięć lat?
Mam bardzo poważny plan na... Przepraszam, muszę do toalety. Wybaczy pani.
Jasne. A, jasne. E, prosto przy pokoju numer sto szesnaście w lewo, następnie korytarzem prosto, e, schodami w górę powinien pan tam zobaczyć obraz wspaniałego malarza Da Vinciego. Następnie pokieruje się pan do wyjścia C i po drodze powinien pan minąć łazienkę.
Ja pierdolę. Spokojnie, spokojnie. Musi być jakieś wyjście z tej sytuacji.
Pan też nie ma papieru.
Zależy, kto pyta.
Jam jest król Artur Pendragon. Przysięgłem mówić prawdę i tylko prawdę. Zatem nie wiem, co cię w tym śmieszy, młodzieńcze.
<laughs> Nie no, nic. Tak sobie tylko wyobraziłem, jak siedzisz tam od dziesięciu wieków, nie mając czym podetrzeć dupy.
Nie do wiary, mości panie. Toż to poważny uszczerbek na mojej godności.
Dobra, ty zamknij łeb.
Na wyspę. Słońce rozwala banie. Będziemy tam unikać piksa. Woda się leje w kranie. Trzeba.
Halo!
Ja to Supreme.
Halo!
Halo, ktoś tu jest?
Tak! Ja!
Kim pan jest, co pan tu robi?
Skończył mi się papier do dupy! Rzuć pan rolkę!
Okej. Rzucam.
Dzięki!
Co się stało?
Wszyscy poszli.
No tak, jest po godzinach pracy, więc nikogo nie ma. Nie martw się. Powiem ci coś, co powiedział mi mój sensei Shifu, kiedy zapomniałem kimona na karate. Powiedział, jeśli przeszłość nie zadowala, zapomnij o niej i wymyśl nową, lepszą historię i uwierz w nią.
Jesteś karateką?
Mhm.
Jeśli przeszłość nie zadowala, pan też nie ma papieru. Zapomnij o niej. Wymyśl sobie inną historię życia. Nie uwierz w nią.
I wtedy wpadłem na pomysł życia. Wynająłem biuro. Zatrudniłem pracowników. Wierzyłem w to, co robię i że będą z tego pieniądze, ale co najważniejsze, że przyniesie to pomoc całemu społeczeństwu.
Ta firma to jest przyszłość rynku usługowego. Zapewne korzystał pan kiedyś z toalet poza domem. A zabrakło panu kiedyś papieru toaletowego? Bingo, widzi pan, to jest realny problem, problem pierwszego świata. I co pan wtedy zrobił, jak zabrakło panu papieru? To musiało być upokarzające. Zatem niech stanie się pan częścią naszej akcji, niech pan zmieni świat i uratujmy czyjąś dupę. Halo? Halo, jest pan tam? I co pan myśli? Super, bardzo się cieszę. To poproszę adres mailowy. Super, to na ten adres ja wyślę do pana wszystkie szczegóły. Cieszę się, że jest pan z nami, robi pan coś naprawdę wielkiego. Dziękuję serdecznie. Do widzenia. Mamy to.
I o to chodzi!
Firma rozrastała się w szaleńczym tempie. Zdobywaliśmy nowych sponsorów. Największe marki odzieżowe, sportowe, elektroniczne. Wszyscy chcieli mieć chociaż jeden procent akcji w firmie, chociaż małą reklamę na jednym listku papieru toaletowego. Bądź co bądź papier toaletowy to niezła powierzchnia reklamowa. Jak się ludziom nudzi na sedesie, to mogą sobie poczytać co nieco o przecenach w najbliższym supermarkecie, o wyprzedaży w ulubionym centrum handlowym, gdzie dobrze zjeść. Za reklamę na jednym listku papieru braliśmy dziesięć groszy.
Co przy założeniu, że jedna rolka papieru ma sto listków, dawało dziesięć złotych za rolkę. Wyprodukowanie jednej rolki to był koszt dziewięćdziesięciu siedmiu groszy. Podatek jeden złoty siedemdziesiąt groszy, co dawało siedem złotych i trzydzieści trzy grosze czystego zysku na rolce. A że byliśmy największym europejskim dostawcą papieru toaletowego, można było powiedzieć, że pieniędzy mi nie brakowało.
A wszystko to dlatego, że kiedyś w jakimś kiblu zabrakło mi papieru toaletowego. A! Pamiętacie jeszcze tą firmę z podwodnymi spawaczami, do której kiedyś aplikowałem? Dzisiaj jest już moja.